Hejka, dzisiaj robimy suszoną wieprzowinę, karczek. Taki eksperyment. Powinno się suszyć suche, chude mięsa, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przyprawione to zostało solą, pieprzem i majerankiem. Jeszcze dodałem łyżkę Maggi. Powinien być sos sojowy, ale dzisiaj go nie mam. Dałem Maggi. I kroję w takie słupki, paski, nie w plasterki. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to się będzie suszyło. Dobra, ja się zabieram do roboty, do krojenia. I układamy nasz karczek na tackach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dużo tłuszczyku jest. Zobaczymy, jak to będzie suszyć. Zobaczymy, jak te nasze jerky wyjdą z karczku. Taki eksperyment. No i zaczynamy proces suszenia. To już pachnie fajnie. Maga zrobiła robotę. Ustawiamy timer na 15 godzin, temperatura 60 stopni. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przepisy mówią, żeby suszyć wieprzowinę 10 godzin, ale że jest bardzo tłuste, to dałem 15. Zobaczymy, czy to się uda. Tak to wygląda po 2 godzinach. Przełożymy tacki. Trzeba to przewachlować. O, to ze spodu już tak wyglądają fajnie. O. Pachnie dobrze. To ostatnia tacka na samym spodzie już. Ładnie to wygląda. Dobra, przekładam. Tak to wygląda po 2 godzinach. Pamiętajcie, żeby przekładać tacki. Przewachlować to. Przełożyć. No, wygląda fajnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie z tym tłuszczem. Jak to będzie się suszyło. Ten karczek. Ok.
Tak wygląda karczek <clears throat> po wysuszeniu. Suszyło się jednak nie 15 godzin, tylko 20, ze względu na ten tłuszcz. Ale fajne i tak jest smaczne. Fajnie można pociumkać takiego dzyndzelka. Także można suszyć karczek. Twardy jak kamień. Łamie się, kruszy i jest bardzo smaczny. Także polecam. To tyle. Pozdrawiam.